I moje spotkanie z panem europosłem Czesławem Siekierskim zaowocowało tym, że doszło do renowacji tej tam w Niegosławicach figurki, 1639 rok, chyba najstarszej w tej chwili. Europoseł wyłożył prywatną gotówkę, kilkanaście tysięcy złotych, nie będę mówił ile, i po prostu ta figurka została odnowiona.
I wspólnie można więcej.
Że tak powiem, pompą zostało to zrealizowane.
Wspólnie to możemy zrobić. No, potrzebna jest jakaś inicjatywa i ja w miarę swoich możliwości także do tego się dokładam, no, uczestniczę w tym wszystkim, ale najważniejsze jest to, co robią mieszkańcy, bo bez nich tego by nie było.
Mamy tutaj do czynienia też na przykład z iluminacją świetlną i tak dalej. Nie chciałbym się rozgadywać na temat techniczny, ale przede wszystkim chciałem pogratulować tutaj.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Panie pośle, nie mam najmniejszej wątpliwości, że ta iskierka pochodzi od pana i od Adama Ochanowskiego.
No i życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że to miejsce będzie tak żywe, jak przez te ostatnie miesiące miałem okazję obserwować.
Kilka lat temu spotkaliśmy się pod figurką znajdującą się 2 kilometry stąd. Powiedział pan wtedy, że tak naprawdę inicjatorem jest Adam Ochanowski.
Jest to miejsce wyjątkowe, bo jak podróżuję po różnych miejscach w Polsce, spotkałem się z takim
Adam Ochanowski powiedział, że pan. Jeździcie koło tych figurek i boli was serce, kiedy są zniszczone.
No tak, bo to jest dorobek naszych poprzedników.
życiem po prostu w tym miejscu i dlatego też mam nadzieję, że to miejsce spotkać będzie przez wiele lat, czasy
To jest związane z naszą wiarą, kulturą, tradycją. I myślę, że no, chyba każdemu mieszkańcowi tej ziemi, tych
I kamery na Mikołaja. No i pewnego razu jedna pani mówi, jak Mikołaj skończy, pani wyrośnie.
Jeszcze raz i mam nadzieję, że dzisiejszy
Bardzo przepraszam.
wiosek, gmin, no, byłoby przykro, gdyby któreś z nich uległy zniszczeniu.
wieczór będzie udanym wieczorem.
Ja mówiłem o iskierce nie bez powodu.
Jeżeli ktoś ma ochotę jeszcze tutaj podzielić się z nami jakąś refleksją, zapraszamy.
Chociażby nie wiem, jakie uposażenie i jak aktywny był europoseł, on nie odnowi wszystkich figurek.
Teraz zaprosimy Państwa na poczęstunek w kuchni polowej.
Dlatego mówiłem o tej...
Właśnie i do tego chcę nawiązać, że ta iskierka jest od Siekierskiego i ona rozpala ciągle małe ogniska, a ważne jest to, żeby
Rozpoczyna się też. Tak, na kapelę będzie nam przygrywał do grochówki pan Stefan Myśliwski-Krupczyk.
Tak, bo jak jest zrobiony pewien przykład, jedna, druga, trzecia, czwarta, to następni mówią, no to my też spróbujemy coś zrobić dla tej, które jest na naszym terenie.
A ja na koniec chciałbym tylko zacytować motto naszego stowarzyszenia. Tutaj pani sołtys jest taką autorką, można powiedzieć, tego motto.
A więc i wtedy są wspólne działania mieszkańców, koła gospodyń, stowarzyszeń, przedsiębiorców.
Żadna radość nie dorówna radości płynącej ze służby ludziom.
To jest ważne, bo przedsiębiorcy no też
I właśnie tym mottem
oni mają
mają,
zawarta jest informacja o nagrodzie jakby dla nas
i możliwości finansowe, i mają narzędzia często, które są
tak, no raz lepsze możliwości, raz słabsze, w zależności od koniunktury gospodarczej, ale każdy po
tutaj za naszą pracę, bo wszyscy mieszkańcy, którzy zaangażowali w festynie, czy to lwa, tutaj zbierali funduszy, robili to bezpłatnie, także nikt tutaj nie miał żadnej korzyści jakby z tego.
jakimś swoim udziale, według możliwości, jakie każdy z nas ma, i tworzy się pewna większa kwota, większa suma i wtedy można dokonać pewnych no, inwestycji, tych inwestycji związanych z odnową kapliczek.
Także jest to, uważam, naprawdę godne podziwu, że tyle osób z Nieprowic zaangażowało się w tę pracę i wytrwało z nami. To nie jest też tak, że dzisiaj wszyscy są z nami, bo w sumie jakby no, od 4 lat, można powiedzieć, zbieraliśmy środki na nią, także bardzo dużo osób się przewinęło tutaj
Już nie chodzi, żebyśmy budowali nowe, tylko chodzi o to, żebyśmy zatrzymali te, które są, zachowali
zachowali te, które są.
organizacji ludzi, którzy mogli pomagać w pomagać jednych, niektórzy przy dwóch, ale naprawdę bardzo dużo mieszkańców Nieprowic.
te, które są, a jest ich naprawdę, jak starosta mówił, że w gminie, na terenie powiatu pińczowskiego jest ponad 200.